Halo, halo! Czy wiecie, że Miejski Dom Kultury razem z Teatrem Nowa Lutnia przygotowuje wielkie wydarzenie?
Jakie?
Jakie?
Wrześniowe Teatralia.
Tak jest!
6 września zagramy tutaj Zemstę.
Ale zaraz, zaraz, to nie wszystko.
Na scenie teatr,
a w holu wystawa zbiorów dawnej lutni, którą przygotowała
Nina Zielińska-Krudysz. Oj, będzie się działo! A słyszeliście, że oprócz spektaklu będą goście specjalni?
Kto? Jacy? Z jakiej okazji?
Bo historia kołem się toczy.
O której nam opowiedzą
pani Joanna Klus
i pan Andrzej Piechowski.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam w sobotę na wrześniowe Teatralia z Teatrem Nowa Lutnia.
A wrócimy również do historii i wspominać będziemy dzieje dawnego Teatru Lutnia.
Pamiętajcie, sobota, godzina 18 w Miejskim Domu Kultury w Łańcucie.